Witajcie ludziska. Dzisiaj wykorzystamy sobie efekt Polaroidu, który stworzyliśmy w ostatnim odcinku i zrobimy z niego animowaną galerię. Wygląda to następująco. Mamy efekt porozrzucanych zdjęć. Gdy najedziemy, mamy animację powiększenia zdjęcia. Ja nazywam się Krzysztof Furtak i zapraszam na materiał. Ok, mamy nasz projekt wyjściowy. Jak widzicie, niewiele tutaj jest. Są tylko jakieś podstawowe style do body. A to dlatego, że dzisiaj będziemy się dużo więcej bawić. Nie będzie to jakiś projekt, który można skopiować i od razu wrzucić na produkcję, bo to by wymagało dużo więcej testów. W tym odcinku chcę Wam pokazać, jak w bardzo fajny sposób można sobie przekazać zmienne w natywnym CSS-ie z HTML-a do naszego arkusza styli i w ten sposób skrócić jego długość. Ok, rozpoczniemy sobie od stworzenia diva. Nadamy mu jakąś klasę, powiedzmy card, oraz będziemy dopisywać do niego style. Właśnie w tym atrybucie styli będziemy definiować sobie zmienne, tylko i wyłącznie zmienne, które trafią do naszego arkusza styli i tam je wykorzystamy. Teraz tak, co nam będzie potrzebne do stworzenia naszego efektu Polaroidu? Na pewno jakiś obrazek. Naszą kartę będziemy obracać, więc potrzebny nam kąt obrotu. Karty będziemy również przesuwać w lewo, w prawo, do góry i do dołu, więc potrzebne nam współrzędne x i y. Współrzędne przesunięcia od środka ekranu. Dodatkowo pod każdym obrazkiem umieścimy sobie do niego jakiś tytuł, który również przekażemy tutaj w zmiennej. Ok, i tyle zmiennych wystarczy nam do stworzenia naszej karty. Teraz przejdźmy do naszych styli, gdzie będziemy łapać zmienne przekazane z HTML-a i podstawiać je w odpowiednie miejsca. Szybciutko ostylujemy sobie naszą kartę.
Ok, mamy style naszej karty. Tutaj nic wielkiego się nie dzieje na początku. Ustawiamy jej pozycję absolutną, dajemy border radius, w jakieś wymiary, background, trochę cienia. I tutaj dzieje się najciekawsze. Zmniejszamy jego skalę oraz pobieramy z HTML-a kąt obrotu oraz przesunięcie poprzez funkcję translate. Jak wiemy, funkcja translate przyjmuje przesunięcie po x i y, więc przekazujemy te zmienne także z HTML-a x, y. Ok, do wstawienia obrazka na naszą kartę użyjemy pseudoelementu before, a więc zajmijmy się teraz właśnie nim. Ok, mamy nasz obrazek. Tutaj również nie ma żadnych niespodzianek. I obrazek pobieramy z zmiennej image oraz ustawiamy pozycję tła jako bottom center. Jak wykorzystujemy background position, wytłumaczyłem w poprzednim odcinku, także jeśli ktoś jest zainteresowany, zachęcam do obejrzenia. I teraz został nam jedynie tytuł karty. Do umieszczenia tytułu wykorzystamy pseudoelement card after. I mamy nasz tytuł. Tekst tytułu wstawiamy jako content do naszego pseudoelementu after poprzez zmienną title i ustawiamy go na pozycji absolutnej u dołu naszej karty. A teraz chcemy, aby po najechaniu na naszą kartę została ona powiększona i wyprostowana. Robimy to w bardzo prosty sposób. Na card. Po najechaniu na kartę ustawiamy głównie transform, czyli zwiększamy skalę na 1 z powrotem oraz ustawiamy kartę z powrotem na środku strony, czyli resetujemy to przesunięcie względem X i Y. Dla uwidocznienia efektu dodajemy również większy box shadow i ustawiamy z-index na 10, aby zdjęcie, na które najechaliśmy, wskoczyło przed wszystkie pozostałe. Ok, brakuje nam tylko animacji na karcie. Ustawimy animację na pół sekundy.
I nasz efekt jest gotowy. Dodałem do naszego HTML-a więcej kart i mamy tutaj błąd przy HTML-u. Oczywiście diva nie zamykamy w ten sposób, tylko normalnie domknięciem taga. I teraz jest wszystko w porządku. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że przydał się do czegoś. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę. Będzie to motywowało do tworzenia kolejnych materiałów oraz rozważcie subskrypcję. Ja już dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.